Nie skorzystamy z wyciągu, bo dzisiaj jest nieczynny. Idziemy na wieżę na piechotę.
A, bo to jest na dwóch
To mama kieruje.
Ale czemu ja kierować mam?
No trzymaj kierownicę.
<laughs> Zadanie. To pilnuje kulki.
A... Dobra. Cześć, siemano!
Witamy na kolejnej podróży. Cześć.
A dzisiaj witamy z Krynicy Zdroju, gdzie za nami znajduje się fajna wieża widokowa. Idziemy ją zwiedzić.
Nie, to teraz delikatnie wyżej.
<laughs> No.
W zimę jak jest zaśnieżone i tak lustro wody odbija światło, to pewnie fajnie wygląda.
Hmm? Darmowe.
Jaworzyna.
Pewnie będą
Jak się kupi bilet, to się dostaje o takie ciasteczka, paluszki.
To są paluszki.
Dają takie, o, nawet tu jest wieża namalowana.
Ciastkowe. No.
To jest do biletu, gratis.
Nie kupicie. Nie kupicie nigdzie. Oprócz automata.
A bilet, bilet za nas czworo dwieście osiemdziesiąt złotych z kartą dużej rodziny. Nie jest tanio.
najdłuższe.
Najdłuższe, czyli nie jedno. Tu mamy Lackową, najwyższy szczyt Beskidu Niskiego. Ależ widoki. Jesień. Jesień w górach. A wieje? Strasznie wieje.
To jest takie na...
Powiedz o nas swojemu przyjacielowi.
Nie, tam będą krzesełka, będzie widownia, a tutaj na drugą można
Na Dawidka.
Piętro niżej już jest przyzwoicie, bo nie wieje.
Aż tak, aż tak.
Przestało wiać. Znaczy troszeczkę wieje, ale nie tak jak tam. Tam. Szymon chciał skorzystać z rurki. Niestety nieczynna. Tak jak i wyciąg dzisiaj. Nie działa.
Konserwuję.
Konserwacja.
Zapraszam do mnie
I jak wam się podoba atrakcja? Fajna, nie?
Mhm. Przyjemnie. Dzisiaj pięknie. Jesień późna. Ale fajnie tak drzewa wyglądają przy wieży, jak słoneczko.
Na zimę fajnie.
O.
Słowiny Arena. Nie.
A tutaj chyba nie korzystałem.
Bo my mamy dużo naśladowanych wyrazów. Dźwięk, to aż słychać w uszach, jak ten, ten wyraz ci coś.
No musisz wyjść.
Do wyjścia nie trzeba chyba.
Ale...
Pierwszy raz się spotkaliśmy z czymś takim. Fotel dla twojego pieska.
Z wodą.
No.
Nie, ale ty masz ładnie, najładniej.
Patrzę.
Na skróty pojechali. Że wieża widokowa Słotwiny Arena została przeze mnie po raz drugi zaliczona. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda tutaj ten, ten obiekt w styczniu, no to zajrzyj, tutaj u góry będzie link, bo byłem kiedyś z taką ekipą, byliśmy w styczniu, działał ten wyciąg, nie trzeba było iść. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj podchodzimy, schodzimy, nie jest wysoko, nie jest strasznie. Szymon. A Julia jak zwykle. Chcesz kluczyki od auta?
My się wleczemy, a dziecko idzie. Ja proponuję teraz takie miejsce.